Rafał Trzaskowski, czyli aktualny faworyt do prezydentury. No ale zanim postawisz krzyżyk przy jego nazwisku, zastanów się i pomyśl. Przypomnij sobie, dlaczego Platforma Obywatelska już kiedyś straciła władzę. Dlaczego Bronisław Komorowski nie wygrał wyborów na drugą kadencję w 2015 roku. No oraz dlaczego ludzie odwrócili się od tej partii z od razu. Ponieważ nie była to zwykła pomyłka. To był lawinowy spadek zaufania, którego symbolem stały się afery.
Afera podsłuchowa, politycy Platformy nagrywani w restauracjach przy drogich winach i mówiący ówczesną, brutalną prawdę o państwie.
Państwo polskie istnieje teoretycznie, praktycznie nie istnieje.
Afera Ambergold. Oszustwo na setki milionów złotych. Tysiące Polaków oszukanych. No a państwo patrzyło i nic nie robiło. Ówczesny premier Donald Tusk oczywiście mówił, że nic o tym nie wiedział. No ale jego syn, Michał Tusk, pracował w spółkach powiązanych z Ambergold. To miała być złota inwestycja, no a skończyło się tragedią tysięcy ludzi.
Afera hazardowa, infoafera, afera Beaty Sawickiej, afera wyborcza, akta. Ich lista jest dłuższa niż kadencja ich rządów. Za każdym razem złamane obietnice, cynizm, pogarda wobec obywateli. A teraz, czy coś się zmieniło?
Afera wiatrakowa. Ustawa pisana pod lobby zagraniczne bez konsultacji społecznych. Plucie na polskich żołnierzy przy granicy z Białorusią. Zamiast wdzięczności są oczerniani przez własnych polityków. Niechęć wobec CPK. No bo Polska nie może mieć ambicji. Ma być tylko rynkiem zbytu, a nie centrum Europy.
A teraz jeden z filarów tej formacji, Rafał Trzaskowski, mówi, że chce być prezydentem niepartyjnym. To żart?
Wystarczy już partyjnych prezydentów.
Przecież on od zawsze był w partii, w samym jej sercu, w Platformie Obywatelskiej, od samego początku. Czy my naprawdę mamy aż tak krótką pamięć?